Tak naprawdę wszystkie filmy, które zrobiłem, to zrobiłem po prostu o tym, że w pasiece są różne przygody. Ja się nie znam najlepiej. Coś tam wiem, coś tam nie wiem, ale próbuję. Podoba mi się, w związku z tym, czemu nie nagrać, czemu nie pokazać, może ktoś zobaczy jakieś błędy i się ich uszczerzę sam. Chyba się coś roi. Przynajmniej taka jest szansa. W sumie nie wiem, co z tym zrobić, ale coś się zrobi. Mamy pierwszą rójkę w tym roku. Michał tu się bohatersko wykazał i ją uchwycił do rojołapki. Chodź, Michał, sfilmujemy rójkę. Wyszła z tego ula, czyli z ula numer pięć. Ul numer jeden, matka była w izolacji i ta sytuacja się opanowała. I ta sytuacja się opanowała. Ta rójka się wróciła. Tutaj widać też część pszczół wraca. Nie jest to zbyt profesjonalny pomost, ale jest. Nie wiem, czy tutaj jest matka, czy nie ma. Będzie trzeba zaobserwować. Zobaczymy. No i mamy jeszcze następne ule. Już tylko trzy zostały. Zobaczymy, co to z tego wszystkiego będzie. Lata tutaj tego wszędzie pełno. A jak złapaliśmy rój, Michał po prostu postawił rojołapkę, bo u nas nie ma drzew, widzicie. U nas nie ma drzew. Ale jakby to gdzieś poszło, tam na szklarnię, albo na warsztat, albo tam na ten komin, albo gdzieś tam, to by było gorzej. A tak to latało wokół tej brzuski. Brzuski zasadziliśmy, bo blisko jest lotnisko, sami wiecie, o co chodzi. No. To już są wstępnie pokropione wodą. No i będziemy patrzeć, czy matka weszła, nie? Bo to jest najważniejsze. Ale to temu się przyjrzymy za chwilę, prawda? Na razie nie ruszać, lepsze jest wrogiem dobrego. I zobaczymy. Tutaj ważne, że w ulu numer jeden rójka się wróciła. Ważne, że w ulu numer pięć też wracają. Wszystkie ule mają teraz poprawioną wentylację. I zobaczymy. Patrzcie, jak nieprofesjonalnie zostało. Widzicie? Tutaj ul zostawiłem. I właśnie po to robię te filmy. Bo ja nie zrobię takiego filmu, że wszystko jest cacy, pięknie i w ogóle. Bo nie umiem tak. Ale jak nie umiem, to widać błędy. Miód będzie taki sam smaczny.
Dałem węzę do odbudowy, otworzyłem wlotki i zobaczymy, co będzie. Tu jest matka w izolacji, więc, więc tutaj powinno być w miarę spokojnie. Jeszcze obrócimy wlotek na szerzej. Przez poprawiona wentylacja, patrzcie, i one wracają. Czyli co? Czyli co? Najpierw było jebać PiS, a teraz brawo PiS, tak? No i widzicie. Tak to właśnie, tak to właśnie jest. Jakbym się pszczołami zajmował całe życie, to bym jakąś teorię tutaj wam powiedział. Ale że to jest drugi sezon, to wam powiem, nie wiem, o co chodzi. Fajnie, że wróciły i ogólnie miód ma być słodki, po prostu. A w tym wszystkim najlepsze jest to, że gdzieś tutaj jest matka z niebieskim opalitkiem. O, ja ją już tutaj widzę, przystępuję do łapania. Dobra, już jest spokój przy ulach. Zrobił się wieczór. Poszły na kolację. No, a tutaj powinniśmy mieć, będziemy patrzeć, naszą mateczkę. I ponieważ nie ma żadnego innego lepszego pomysłu, to mateczkę schowamy do izolatora doktora Chmary. No i do tego ula, z którego najprawdopodobniej wyszła. <laughs> O, mrówki się podłączyły. Dobra. Działamy, łapiemy. No i takie są przygody na pasiece. Ponieważ nie mam doświadczenia, to to wszystko filmuję. Mądrzejsi niech se komentują. Pamiętajcie, jakość komentarza się nie liczy, liczy się ilość wejść. Bez pszczoły ładnie same weszły do rojnicy, ale tutaj jeszcze koło tego modrzewiu latają. A rojnica stoi tu i pójdzie do garażu. Tam jest taki klimat, nazwijmy to umiarkowany. Proszę, jak pięknie. Dzisiaj, czyli dziewiątego maja, zaizolowaliśmy tutaj białą matkę z tego niebieskiego leżaka. No i zobaczymy, jak ta izolacja sprawdzi się na poczet na przykład kwitnącej akacji. Czy faktycznie uda się zwiększyć ilość zebranego miodu.